Jak się jeździ samochodem po poligonie wojskowym? Ostrożnie. Jesteśmy na byłym poligonie wojskowym, terenie, który należał do gruzińskiego rządu. Teren po mojej lewej stronie to teren, w którym w tym momencie M R Group będzie budował największą inwestycję w tej części Europy. Ponad dwieście hektarów ziemi, która ma być zagospodarowana przez kompleksy hotelowe, apartamentowce i to, co my lubimy najbardziej, mianowicie domy, townhouse'y oraz wille. Zapraszam Was do jedynej w swoim rodzaju i niepowtarzalnej okazji, żeby cywilnym samochodem w technologii stealth pojeździć po polu minowym. Będzie bombowo! Iha!